Dobry. Standardowo informuję Was o tym, że jesteście nagrywani. Generalnie jak każde takie nasze spotkanie będziemy nagrywać, będę to tam wrzucał w, w, w jakieś tam konkretne zadanie, tak żeby te osoby, których nie ma, żeby mogły sobie to zobaczyć, miały do tego dostęp. Normalna sprawa. Dobra, co dzisiaj? Co dzisiaj? Dzisiaj dwa, trzy zdania odnośnie zadania czwartego, chociaż zadanie czwarte jest bardzo, bardzo proste. Generalnie o co chodzi? Chodzi o... Gdzie ja tutaj mam ten pulpit? Tu. Chodzi o postawienie F T P-a. Czy to będzie Pro F T P D, czy Pure F T P D, to już jakby zależy od Was, jak kto będzie chciał. I co ważne, oprócz konfiguracji samego F T P-a trzeba będzie pokazać, że on działa. Jak pokazać, że on działa? Generalnie potrzebni nam będą użytkownicy, a jeśli użytkownicy, to baza danych, normalna sprawa. I chciałbym, żebyście pokazali, że jesteście w stanie coś na tego F T P-a wrzucić i coś z tego F T P-a pobrać, tak? Czyli robicie sobie jakiegoś tam usera, tym userem uploadujecie jakiś tam plik, to generalnie nie muszą być jakieś bardzo wielkie pliki, cokolwiek, to może być pusty plik tekstowy, bez znaczenia. Uploadujecie sobie taki plik na tego waszego F T P-a i innym użytkownikiem, czyli nie tym samym, innym, czyli musicie mieć dwóch userów, ściągacie po prostu sobie ten plik, tak? Czyli w ten sposób będziemy mogli sobie pokazać, że generalnie cały ten, cała ta nasza usługa F T P działa i, i działa tak, jak powinna, tak? Bo jeśli coś po drodze gdzieś tam z tą bazą danych, z tymi użytkownikami siądzie, nie pójdzie tak, jak powinno pójść, to będziecie mieli F T P, super, ale nie będziecie w stanie nic z tym F T P-em zrobić, a to nie jest to, o co nam chodzi, tak? Więc tu jest, na to, na to uczulam, ale w informacji macie napisane, że oprócz serwera F T P, F T P musicie tych użytkowników sobie skonfigurować i ode mnie tylko dopowiem, tak jak mówiłem, żeby pokazać, jak to działa, czyli generalnie uploadujecie jakiś, tak, jakiś tam plik i go pobieracie z innego użytkownika, tak, czyli przedstawiamy działanie tej usługi i myślę, że tu generalnie tyle starczy w, w samym sprawozdaniu, jeśli chodzi o mnie, tak, czyli pokazujecie jakąś tam, konfigura- jakąś tam konfigurację, czyli instalację bazy danych, zakładanie jakichś tam użytkowników i potem instalacja samego F T P. Tak jak mówiłem, czy to będzie Pro F T P D, czy Pure F T P D, bez znaczenia. Generalnie Pure chyba szybciej i łatwiej się konfiguruje, ale z Pro też nie ma większych problemów. Odpalacie sobie potem tego F T P i przeprowadzacie tam jakąś operację, tak żeby było widać, że to działa. I jak sobie zrobicie tę operację, czyli wrzucicie jakiś plik, zrobicie screenshota z tym, z ekranem jakby z, z tego F T P, że ten plik tam jest wrzucony i gdzieś tam w kolejnym kroku pokażecie, jak go pobieracie i tyle, tak? Czyli prosta, prosta sprawa. To jest to, o co mi chodziło i o tym wspominam nie bez powodu, bo widziałem, że w poprzednich zadaniach, tak, pytanie na koniec, Widziałem, że w poprzednich zadaniach generalnie ja tam starałem się w komentarzach też odpowiadać jakby co i jak, więc jak ktoś tam nie dostał maksa punktów, tylko miał mniej i miał komentarz, to generalnie te zadania można poprawiać, także tu nie ma problemu, też się nie, nie bójcie, że ktoś miał powiedzmy dostał, nie wiem, pięć punktów zamiast siedmiu i z tym już nic nie zrobi. Takie zadania możecie poprawiać, także nie ma problemu i w większości taka poprawa będzie wyglądała na tym, że po prostu, po prostu pokażecie, jak to działa, tak? Bo tam widziałem, że odnośnie na przykład tego drugiego zadania jeszcze z tymi mailami, z tym Roundcube'em, że tam niektóre osoby gdzieś tam konfigurowały wszystko i tak dalej i sprawozdanie kończyło się na ekranie logowania do Roundcube'a. Tak jak wiemy, ten ekran logowania to jest taki ostatni gdzieś tam próg do przeskoczenia, bo, bo, bo może tam coś, że tak powiem, blokować te, to logowanie, więc najfajniej jest, jeśli pokazujecie, że udało się zalogować i gdzieś tam przeprowadzacie jakąś operację, czyli wysyłacie jakiegoś maila czy coś. Oczywiście ten mail nie musi być wysłany generalnie z serwisu W W W, z usługi W W W, może to być wysłane poprzez terminal, bo tam też można tak maile wysłać i widziałem, że niektóre osoby też to ten, w ten sposób rozwiązywały, więc jeśli chodzi o mnie, to dla mnie też to jest ok, czyli po prostu przedstawiacie co jak działa, dokumentujecie, że to działa i, i, i tyle, bo z racji tych naszych zajęć generalnie ciężko jest mi to sprawdzić, że tak powiem, tak jak sprawdzaliśmy sobie to pierwsze zadanie, tak, że ja tam gdzieś podchodziłem, patrzyłem co i jak i było wiadomo, tutaj niestety gdzieś tam te sprawozdania muszą jednoznacznie wskazywać na to, że jest wszystko tak, jak być powinno, więc w tym zadaniu też musicie mi gdzieś tam zaprezentować, że ten F T P, mimo tego, że jest postawiony, że, że, że jest uruchomiony i się kręci, że tak powiem, czyli działa, to jeszcze musicie pokazać, że sama usługa działa, czyli generalnie jesteście w stanie uploadować pliki i pobierać te pliki, bo to jest to, o co nam w F T P chodzi, tak? Nie chcemy mieć F T P postawionego, który tylko stoi i nic nie robi. Generalnie jak F T P stawiamy, to chcemy, żeby ten F T P gdzieś tam się kręcił. Tutaj słyszałem jakieś szumy, czy ktoś nam tutaj przyszedł?
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim, witamy panie Jakubie. E, czy ty masz dostęp do jakichś ekranów, kamerek czy coś? Bo ja dalej ci powiem szczerze, powinieneś mieć, z racji tego, że jesteś tutaj też jakby właścicielem tej grupy, e, to powinno gdzieś to tam u ciebie działać. E, ja tylko ci powiem dwa słowa, że ja to spotkanie też nagrywam, także też je wrzucę sobie w zadaniu czwartym, gdzieś tam odnośnik do tego Teamsa dam, żeby tam gdzieś inne osoby, których teraz nie ma, mogły sobie skorzystać też i sobie to zerknąć. Dobra, Kuba, jakbyś się nam jeszcze pokazał, to by było super.
Ale ja, ma, ja, jestem, ja jestem włączony, w sensie, że kamera jest włączona.
O, dobra, dobra, teraz widzę. Nie wiem, prędzej mi się gdzieś nie wyświetlało, nie wiem jak u reszty. Teraz ja widzę, jest ok, elegancki jak zawsze.
Dobra. Ja już generalnie dwa, trzy zdania, dosłownie dwa, trzy zdania powiedziałem, bo tak jak mówiłem prędzej, tu jakby nie wiem co więcej gadać, tak? Czyli konfiguracja F T P z bazą danych, generalnie z użytkownikami, tak jak jest napisane, i jeśli chodzi o mnie, to przestawienie jakiejś operacji, tak? Czyli upload pliku na serwer F T P i z innego użytkownika pobranie ten, ten plik, żeby nam pokazać, że ten F T P działa. E, tak. Odpowiedź dla pana Wojciecha. Generalnie tak. To jest dobry sposób na udokumentowanie, czyli pokazujecie, że macie ten zasób podpięty. Mm, i, i tyle. Tam gdzieś jakieś operacji nie trzeba przeprowadzać na tym zasobie, jeśli mówimy o trzecim zadaniu z tym iSCSI. Generalnie jak go podpinacie, to już jest, to już jest ok.
To tam, tam jeżeli chodzi o iSCSI, to mam jeszcze taką jedną uwagę, bo część już Państwa oddawała to zadanie i prosiłbym bardzo, żeby, bo jednak iSCSI jest usługą sieciową, żeby jednak podmontowywać tak naprawdę udziały, czyli te dyski na komputerze klienckim, bo w jednym z zadań widziałem, że podłączone było lokalnie, czyli na tym samym systemie. Znaczy generalnie pokazujemy, że to działa, ale tak naprawdę nie ma idei tego, że tak naprawdę podłączamy się zdalnie. Także ja to tam wtedy zaliczyłem, ale na, tak naprawdę na przyszłość to proszę pokazać, że to się montujemy zdalnie.
Tak.
I to możemy sobie podmontować albo na systemie z Linuxem, a możemy też na Windowsie, jeżeli ktoś woli, bo też możemy sobie uruchomić na Windowsie taką usługę jak iSCSI Initiator i tam wpisać adres I P serwera i też te dyski sobie podłączyć. Obojętnie. Trzeba pokazać po prostu, że te dyski są udostępnione, że jesteśmy w stanie je zdalnie podłączyć.
Tak jest. Usługa sieciowa udostępniona sieciowo, nie lokalnie, e, czyli tak jak, ale myśl, wydaje mi się, że myśmy to już mówili tydzień temu chyba też. Ale nie.
Ale dla, dla, dla przypomnienia po prostu, jeżeli ktoś...
Dla przypomnienia. Dobra.
No i trzeba pamiętać, że e, trzeba przepuścić, e, jeżeli mamy firewalla włączonego, to port T C P trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt port, albo tutaj nie wymagamy, możemy po prostu wyłączyć sobie firewalla, wyłączyć S E Linuxa i wtedy nie ma z tym problemów, ale wiadomo, że to robimy tylko laboratoryjnie, bo w praktyce, jeżeli jakiekolwiek mamy serwery sieciowe, no to firewalla nie wyłączamy.
Tak, nawet jeśli jest na Windowsie.
Tak. <laughs>
Generalnie firewalle, mimo że upierdliwe, to jednak mimo wszystko fajnie, jeśli ta ochrona gdzieś tam, gdzieś tam zostaje. Także tak jak tutaj Kuba mówi, normalnie tego nie wyłączamy tutaj z racji, że to są zajęcia laboratoryjne, to jak ktoś wyłączy, no to nie ma tragedii, grunt, żeby działała sama usługa, tak?
Tam pytanie było, czy trzeba wprowadzać zmiany we fstabie. Tak. We fstabie trzeba tak, żeby po restarcie, bo iSCSI normalnie po restarcie pod-, podłączy dysk standardowo, ale we fstabie trzeba jeszcze zamontować, że do tego nowego dysku, czy najczęściej to będzie S D B, bo S D A to jest ten dysk lokalny, to S D B jest tym, e, zdalnym i tam to pokazać, że to jest.
Znika.
Dobra.
I proszę jeszcze taka uwaga do wszystkich, że jeżeli pokazujemy, że jakieś rozwiązanie działa, to pokazać jeszcze screeny pośredniczące, bo czasami dostawałem takie zadanie, że był screen wstępny, a następna strona screen końcowy i bez komentarza. No to jest to jednak troszkę mało, żeby to ocenić, jak ta praca wygląda. W związku z czym zrobić, konfigurujemy na przykład jakąś usługę, instalujemy screen. Uruchamiamy na przykład, czy wyłączamy firewall albo włączamy wyjątek firewallu, czyli przepuszczamy do port i screen zrobić, żeby to jednak było pokazać jakieś tam pracę, a nie tylko efekt końcowy, że działa.
Czy u pana Wojtanowskiego też będzie możliwość poprawy zadania? Podejrzewam, że tak.
Tak, tak, tak. Jeżeli to prosiłbym wtedy na maila tę informację, że poprawiam zadanie takie i takie i można załączyć w mailu. Po prostu rozwiązane zadanie, ja wtedy sprawdzę i skoryguję ocenę w Moodle'u.
Tak jest. U mnie też, tak jak mówiłem, generalnie można, można poprawiać. Z racji sytuacji to, że tak powiem, można poprawiać cały rok, bo prędzej było tak, że gdzieś tam poprawy były na tych ostatnich zajęciach, a tutaj jak ktoś chce sobie w międzyczasie, że tak powiem, poprawić, no to też nie ma problemu, tak? Czyli tak jak u pana Wojtanowskiego, generalnie możecie albo mailowo uderzać, znaczy musicie mailowo uderzać i ja albo będę, będę takie mailowe gdzieś tam zadania przyjmował, albo będę was odsyłał, że tak powiem, do Moodle'a, gdzie będziecie mieli dodatkowy termin, czy tam dodatkową opcję wrzucenia kolejnego pliku, tak, żeby gdzieś tam była ta pierwsza kopia i, i, i ta poprawiona, ale to zobaczymy. Tu generalnie z tym nie ma problemów. Grunt, żeby można było poprawiać i poprawiać można, także tu, tu o to chyba chodzi, mam nadzieję.
Ja czasami tam wysyłam informację, że brakuje jakichś screenów i Państwo dosyłają, ja wtedy poprawiam ocenę, nie, nie ma problemów. Jeszcze tam kwestii, bo jeszcze część z Państwa nie zrobiła tego drugiego zadania z pocztą, to ważne jest, żeby pokazać, że przesyłamy sobie pocztę między dwoma użytkownikami systemowymi, bo tam część z Państwa się podłącza tym Roundcube'em na przykład do jakiegoś swojego konta gmailowego. Niedokładnie o to w tym zadaniu chodzi. Może nie było sprecyzowane na początku, także ja nie traktowałem tego jako wielki błąd, ale generalnie ideą tego zadania jest pokazać, że po prostu robimy webmaila na serwerze po to, żeby móc przesyłać sobie pocztę lokalną, a nie, nie chodzi tutaj o podłączanie się do skrzynki gmailowej. Trzeba pokazać, że system pocztowy lokalnie oparty na Postfixie i Dovecotcie pozwala nam przesyłać pocztę.
Tak jest. Czyli konta lokalne. Generalnie u mnie to chyba tak wyglądało, bo tak nie kojarzę, żeby ktoś do Gmaila pod, podpinał, jak teraz tak, tak myślę. E, Bo jakby jeśli pod...
No bo tam można, tam można zdefiniować S M T P, można P O P trzy i ten tak naprawdę ten Roundcube może być na tym skonfigurowany, a pobierać pocztę zupełnie z innego serwera.
Tak, to generalnie wtedy działa jakby jaka, jak, jak poczta taka zewnętrzna, czyli jak program pocztowy, tak?
Tak jak klient pocztowy praktycznie.
Podpinacie sobie do tego jakiegoś Gmaila czy coś i, i pociągacie sobie e, gdzieś tam swoje maile, czy, czy wysyłacie i jakby tyle, nie, nie, nie to, o co chodziło. E, Test sieci jest za tydzień, siódmego. Jakby coś. Hmm. Także tyle odnośnie sieci, ale o sieciach będziemy mówić za godzinkę, bo o jedenastej gdzieś tam mamy spotkanie, e, więc jak też standardowo będzie nagrywane, więc jak ktoś nie będzie mógł być na tym spotkaniu, to sobie może je tam przejrzeć albo gdzieś tam dowiedzieć się u kogoś, co było, że tak powiem. E, Więc o sieciach o jedenastej będzie, będzie więcej. A jeszcze odnośnie terminów, tak, bo ja tutaj z terminami na systemach jestem troszeczkę ostrzejszy od Kuby, z tego co gdzieś tam ostatnio e, przeanalizowaliśmy i u mnie jest ten tydzień czasu na wysłanie zadania plus drugi tydzień, że tak powiem, z obniżoną punktacją. E, u Kuby jest więcej tego czasu, generalnie chyba praktycznie nielimitowany, czy tam gdzieś do końca semestru. E, I zrobimy to tak po prostu, że ja będę pilnował Wam tej możliwości przesyłania zadań, tak żeby nie było sytuacji, że gdzieś, te, gdzieś tam te terminy się kończą, a te osoby, które mają z Kubą, że nie mogą wysłać. Także ja Wam tego będę pilnował, więc tutaj się nie martwić, bo będzie to po prostu tak działało, że jakby cały czas będziecie mieli dostęp do możliwości przesyłania zadań i gdzieś tam będziecie mogli sobie te zadania przesyłać i po prostu na tych terminach to już my z Kubą będziemy patrzeć, kto kiedy wysłał, co i jak. Także to będzie już po naszej stronie.
Tam jeszcze mam taką uwagę, bo dwie osoby, nie wiem czy akurat są teraz obecne czy nie, przesłały mi w jednym pliku zadanie pierwsze i drugie. To prosiłbym, żeby przesłać jeszcze to zadanie pierwsze do katalogu, gdzie jest zadanie pierwsze. Nie łączyć dwóch naraz.
Tak jest. Bo tu i kwestia jakby i punktacji, i potem, może już nie tyle punktacji, bo tam punktację można i przy braku pliku przy, wpisać, ale chodzi o, o, o dokumentację jakąś, tak, że jeśli by coś się zdarzyło i gdzieś tam musielibyśmy się tłumaczyć z tych zadań, no to wtedy pobieramy sobie takie, e, takiego zipa, czy tam rara, czy w czym on to pakuje, chyba w zipie, e, i wtedy przy danej osobie po prostu przy konkretnym zadaniu będzie pusto, tak?
Tak. Tak, tak.
Więc tu o to chodzi, żeby gdzieś tam konkretne zadanie pod konkretnym miejscem na Moodle, pod konkretnym ćwiczeniem wrzucać, a nie tak grupowo. Czyli gdzieś tam te, te dwie osoby, tak jak Kuba mówi, żeby to poprawiły i będzie super.
E, tutaj jeszcze widziałem prędzej, że generalnie dwie osoby już poleciały do końca z tematyką, bo to widziałem już, że i do dziesiątego zrobiłem, no to generalnie ja tam gdzieś, bo to chyba nawet ode mnie jest, jeśli dobrze pamiętam, sprawdzę sobie do końca, że tak powiem, od tych osób te, te laborki i wtedy te osoby, że tak powiem, są gdzieś tam zwolnione i z tych spotkań i będziemy się spotykać albo się nie spotkamy, to już myślę, że nie zależy tutaj od nas na tym teście, bo jeśli to będzie wyglądało tak, jak to dalej wygląda, mam na myśli tutaj te nasze pseudokwarantanny, czyli to nie wychodzenie z domu, to po prostu ten test też zrobimy jakoś online'owo, że będziecie go z domu pisać, tak? Bo jakby to wtedy będzie...
Tak, no to nie, nie, nie ma wyjścia innego.
Tak, no nie, nie, generalnie nie ma wyjścia i z domu i, i w ogóle, więc, więc będziemy jakoś kombinować tak, żeby każdy był zadowolony, ale zobaczymy. Na razie mamy trzydziesty pierwszy marzec, także zostały nam jeszcze dwa miesiące, trzy prawie gdzieś tam zajęć. Także tego. Czego można się spodziewać na końcowym teście? Generalnie wszystkiego po trochu, co było na zadaniach. Tam nie będzie nic, co było na przykład na wykładzie, bo nie wiem, co na tym wykładzie w końcu macie, czyli będą gdzieś tam porobione jakieś pytania odnośnie, odnośnie tych laborek, tak? Czyli tam jak ktoś konfigurował jakoś F T P-a, czyli generalnie powiedzmy, że nie wiem, że trzeba będzie, bo to będzie A B C D, bo to jest najłatwiej nam sprawdzać, że tak powiem, czyli gdzieś tam trzeba będzie pozaznaczać odpowiednią, a też nie wiecie, odpowiednie pytanie, odpowiednią odpowiedź generalnie, jak wygląda powiedzmy proces instalacji tam czegoś, czy do danej usługi są potrzebni użytkownicy, czy iSCSI jest usługą sieciową, czy działa lokalnie, jakby teoria, ale generalnie z tego, co, co tutaj przerabiacie, tak? Więc myślę, że jeśli chodzi o naukę do takiego testu, to najprościej będzie po prostu wziąć te wasze sprawozdania, które gdzieś tam stworzyliście i sobie je przejrzeć przed tym testem, bo generalnie będzie z tego, co robiliście, tak? Żeby gdzieś tam nie wybiegać żadną jakimś tam tematyką, której, której nie było. Bo tak jak tutaj pan Wojciech napisał, też nie wiecie, co mieliście na wykładzie, więc z wykładu pytań nie będzie, bo nie wiemy, co, co było. Test będzie poprawiać, oczywiście i ujemnych punktów nie będzie. Generalnie test będzie na trzydzieści punktów, z tego co tam gdzieś patrzyłem. Standardowo zaliczenie od pięćdziesięciu procent od piętnastu punktów, przy czym życie zweryfikuje, jak to wyjdzie, bo czasami też jest, że generalnie gdzieś tam ten próg punktowy troszeczkę zjeżdża w dół z pewnych przyczyn, ale poprawa też będzie, także, także na spokojnie. Ujemnych punktów nie będzie, bo z tymi ujemnymi punktami też ciężko to wychodzi na ogół, tak? Czyli generalnie A B C D, przy czym raczej na pewno będą to gdzieś tam wielokrotnego wyboru, tak, żeby wam tam troszeczkę utrudnić, ale to zobaczymy jeszcze, jak tam wyjdzie. Na pewno nie będzie jakoś super trudny ten test. Generalnie chodzi o to, żeby gdzieś tam coś oprócz tych laborek jeszcze było, nie? Ocena z testu, tak jak sobie przejrzycie, co oczywiście potwierdzaliście, że sprawdzaliście, to na systemach operacyjnych macie metodę oceniania i tam jest skala ocen. Czyli generalnie jest sto punktów maksymalnie do zdobycia, z czego siedemdziesiąt punktów jest z laborek i trzydzieści punktów z testu, tak?
Na poprawie próg będzie zjeżdżał? Nie. Generalnie e, jeśli chodzi o poprawę, to będziemy brali albo ocenę z poprawy, albo najwyższą punktację, tak?
Nie, tak samo będzie.
Czyli powiedzmy ktoś w pierwszym terminie dostanie dwadzieścia, z poprawy dostanie osiemnaście, e, czyli ja chyba nie będę brał żadnych średnich, tylko po prostu wezmę tę największą punktację, myślę. E, I, i
Czyli dwa podejścia i wyższe jest zaliczane.
tak jest. Także tutaj, tutaj nie będzie problemu. Będzie baza pytań, e, tych pytań tam będzie, nie wiem, zobaczymy ile jeszcze, to jakby wyjdzie w trakcie e, i gdzieś tam te pytania oczywiście nie będą Wam udostępnione prędzej, ta baza pytań generalnie, tak, bo te pytania gdzieś tam będą z tej bazy losowane, e, żebyście nie mieli wszyscy tego samego, bo gdzieś tam będziemy musieli spróbować zachować tę indywidualność, że się tak wyrażę. A odnośnie samych ocen, czyli skali ocen generalnie, czyli tak jak mówiłem, w, w systemach operacyjnych macie tego P D F-a i tam możecie sobie sprawdzić, od ilu punktów jest jaka ocena i tak, i tak dalej. Czy wy będziecie konfigurować tę bazę? Nie, ta baza będzie, przy, będzie gotowa już dla was i z tej bazy będziecie dostawali pytania. Więc raczej w ten sposób. Ja wiem, że wy pomożecie generalnie, jak wszyscy na wszystkich przedmiotach zawsze są chętni, jeśli chodzi o przygotowywanie bazy pytań do, do testu, ale ja z tej, z tej, z tej pomocy akurat tutaj nie będziemy korzystać. Bardzo miło, że chcecie pomóc, ale, ale nie, damy radę sobie.
Tak.
E, tak, test za, dokładnie na takiej zasadzie.
Tak.
Czyli generalnie każde pytanie gdzieś tam jest wyświetlane najpierw i możecie sobie e, poprzewijać, że tak powiem, te pytania. Jak nie zaznaczycie, czy będziecie chcieli sobie wrócić do pytania, poprawić czy coś, to tutaj nie ma problemu. Ile czasu będzie na test, teraz Wam jeszcze nie powiem, bo generalnie nie wiem, ile tych pytań mi tam wyjdzie, tak? Też nie chcę przygotować testu, żeby było pięćdziesiąt pytań i półtorej godziny czasu, bo jakby też nie o to chodzi, żeby to robić tyle, tyle czasu i tyle tych, tych pytań było. Raczej to będzie krótszy test, gdzieś tam na pół godziny powiedzmy, tam nie wiem, dziesięć piętnaście pytań, coś takiego. Czyli tych pytań, tego czasu będzie wystarczająco, żebyście sobie mogli wrócić do pytań, ale raczej za mało, żeby szukać odpowiedzi w internecie, tak? Tak jeśli, jeśli będziemy to robić online'owo, że tak powiem, zdalnie. Czyli generalnie tak o to chodzi. Fajnie, dobra, to tutaj myślę, że tu nie musimy odpowiadać.
Jak jeszcze jakieś pytania są, to, to możecie pytać. Ja sobie dopiszę jeszcze przy każdym zadaniu generalnie te terminy, czyli to jest coś, co Was nie dotyczy, to będzie informacja dla mnie, żebym tego ja nie musiał szukać, więc jak tam przy zadaniach gdzieś na dole będzie jakiś termin, to na to nie patrzcie, to jest informacja do mnie. Gdzie są te wszystkie nagrania z lekcji? Nagrania z lekcji wyglądają w ten sposób, ja sobie teraz pulpit ukradnę tylko, gdzie to mam tutaj, że jeśli sobie Pan wejdzie na systemy operacyjne dwa, to generalnie przy zadaniu trzecim, bo od trzeciego gdzieś tam nagrywaliśmy, jest link do M S Teamsa. Jeśli sobie Pan ten link otworzy, to tam jest najpierw ekran logowania do, do tego Outlooka i generalnie gdzieś tam się pojawia to, co, o czym gadaliśmy. Z dzisiejszego laba, czyli z dzisiejszego spotkania, może to słowo jest lepsze, będzie to po prostu wrzucone pod, pod czwórkę, tak? Czyli tutaj też się pojawi pod tym, pod tym tekstem, pojawi się też link z odnośnikiem do, do tego pliku, co dzisiaj sobie gdzieś tam gadamy, także też to będzie wrzucone. I to jest na, na chmurze Microsoftu, czyli generalnie tam, żeby się dostać, potrzebujecie konto z Outlooka, tylko te, którym się tutaj logujecie do Microsoft Teamsa i tyle, tam żadnych ograniczeń itp. itd. Nie ma i to też gdzieś tam nigdzie nie znika, czyli będziecie mieli do tego dostęp, że tak powiem, aż ja ten dostęp ściągnę, czyli generalnie gdzieś powiedzmy do końca, do końca semestru, tak? Czyli raczej w ten, w ten sposób. Tutaj jak już widzę trzydzieści pięć osób sobie ktoś coś oglądał. Komuś odświeża tę stronę co chwilę. Tę stronę to znaczy tego Teamsa odświeża, w sensie tego, tego z Microsoftu? Aha, czyli generalnie możemy zrobić też tak, że ja to mogę pobrać sobie te, te wideo i mogę to wrzucić na YouTube'a i z YouTube'a dać link, jeśli będzie wygodniej. Albo obok, może zrobimy tak, że zrobię i tego Teamsa, czyli jeden link będzie do Teamsa normalnie tak jak było teraz, a drugi będzie po prostu do kanału YouTube, ja go tam gdzieś po prostu zaploaduję i w ten sposób to zrobimy, żeby każdy tam gdzieś miał dostęp. Może myślę, będzie wygodniej, tam gdzieś YouTube nie powinien ciąć, chociaż na Microsoftie też nie powinno być problemów, no ale jeśli ktoś ma, to, to jakby nie będziemy weryfikować czemu, co i jak, tylko tak to ogarniemy. To ja ten, ten trzeci generalnie też w sumie pobiorę i, i go gdzieś tam wrzucę, tak żeby każdy miał, miał do tego dostęp i mógł sobie to znaleźć. Dobra, bo to było to. Dzisiaj trzydziesty pierwszy, to było z dwudziestego czwartego. Ja go już pobieram.
Dobra, to ja go pobiorę, ja go wrzucę też i, i dam odnośnik po prostu. I myślę, że zrobię po prostu taką playlistę też na, na tym kanale, gdzie ja to tam wrzucam, żeby to wszystko było w jednym miejscu, czyli taka playlista z systemami operacyjnymi, playlista z sieciami i to będzie osobno, żeby też nie trzeba było tego mocno szukać. Dobra, to dzisiaj wrzucę i z jednego, i z drugiego, także będzie, będzie komplet. Jeszcze pytania jakieś? Widzę, że nam tych osób ubywa generalnie na tych spotkaniach, ale w sumie nie ma, nie ma problemu.
Zawsze można mailowo jeszcze też zapytać, jakby co.
Tak, tak, no standardowo, nie? A tutaj widziałem, że ktoś w sumie chyba po ostatnim spotkaniu ktoś pisał na tym czacie, to ja też tam się starałem odpisywać na tym czacie na, na jakieś tam pytania, bo tam też nam gdzieś tam jakiś pop-up wyskakuje i, i tyle. Jeśli kogoś jeszcze gdzieś nie dodałem do Teamsa na systemach operacyjnych, to że tak powiem, to jest w trakcie. Ja jak widzę i, i pamiętam, to zawsze klikam, żeby zaakceptować te wasze, może nie prośby, requesty, tylko jak zwał, tak zwał. Dobra, to ja myślę, że jak nie ma już pytań, to żeby nie przedłużać, to te standardowo możecie uderzać mailowo, możecie uderzać też tutaj na tym. A, czy za dysk dwa giga podzielony na dwie partycje po jeden będą ujemne punkty? Jeśli chodzi o mnie, to nie. To generalnie jakby wielkość tej partycji nie ma, nie ma znaczenia.
Jeżeli chodzi, to chodzi o to, żeby po prostu zamontowane było na backup i dane. Może być jeden dysk podzielony na dwie partycje, nie ma problemu.
Tak jest. Bo tu jakby tej wielkości my tam gdzieś nie, nie analizujemy. Bo to czy to będzie dwa giga, czy to będzie dwadzieścia giga, czy jeden giga, to jakby nie ma, nie ma znaczenia.
Najważniejsze, żeby pokazać, że na, na kliencie da się zamontować dyski udostępnione. To jest najbardziej istotne.
Tak jest. Czyli generalnie, że ta usługa działa przez sieć tak, jak powinna działać, tak? Dobra, to jak nie ma pytań więcej, to ja myślę, że z mojej strony będzie wszystko. Nie wiem jak Kuba, czy jeszcze, jeszcze będziesz tutaj siedział coś?
Czy, czy są jakieś do mnie pytania?
Chyba nie.
Na razie nie, nie widzę, nie pojawia się nic, to ja również dziękuję w takim razie, zapraszam na kontakt mailowy.
Dobra, to ja kończę tutaj to nagrywanie, tylko znajdę, gdzie to było. O. I